Leigh Bardugo okazuje się niezwykle zacną autorką, bo dostarcza nam dokładnie to, czego chcemy. Jak na ironię, jest to plus, jak i minus.
How dare you!
Z jednej strony zaoferuje nam świetną przygodę dla kolejnej grupy znanych postaci, w tym przypadku Rawki i osób najbliżej związanymi z tą właśnie lokacją. Z drugiej doskonale zdajemy sobie sprawę, że pomimo emocji, ekscytacji, zdarzeń, wydarzeń, nikomu tak naprawdę nic się nie stanie, a przynajmniej tym postaciom pierwszoplanowym, do których jesteśmy najbardziej przywiązani. I w ten czy inny sposób wszyscy będą żyli długo i szczęśliwie, choć oczywiście szczęśliwość jest pojęciem pejoratywnym.
Not a great plan.
Nie ułatwia to również pracy żałosnym recenzentom, bo każdy kolejny tom jest w zasadzie, <clears throat> próba recenzji każdego kolejnego tomu jest do pewnego stopnia kopią recenzji wcześniejszego tomu, bo co do zasady, jeśli mamy do czynienia z trylogią, to będziemy mieli kontynuację zdarzeń z wcześniejszego tomu pierwszego i drugiego. Jeśli mamy duologię, to będziemy mieli kontynuację względem pierwszego tomu tejże duologii, jak również nawiązania do wcześniejszych duologii, a w zasadzie jednej duologii czy do trylogii. Tak też się tutaj dzieje. Nie tylko pojawiają się postaci z Szóstki Wron, ale również pojawia się główna postać z pierwotnej trylogii i to zdecydowanie plus. No i co dalej? A dalej <laughs> dzieje się dokładnie to samo, co we wcześniejszych tomach. To znaczy ja coraz bardziej zżywam się z postaciami, które po raz kolejny są dobrze napisane, gdzie jestem wciągnięty przez wydarzenia, które są przez nie przeżywane, gdzie jest dobra chemia między nimi, pomijając oczywiście wątki miłosne, które standardowo napisane są jak są napisane, więc już nie chcę do tego wracać, bo jeszcze nie liznąwszy oryginalnej trylogii, bazując tylko na podstawie trzech książek, które do tej pory przeczytałem w kontekście Leigh.
To jest dokładnie to samo, co wcześniej. W miłości.
Is it just me or is this distinctly phallic?
Natomiast jeśli chodzi o wątek Niny, to byłem najpierw przekonany, że wiem, dokąd autorka idzie z tym wątkiem. Potem zrobiłem wielkie oczy, kiedy sądziłem i wszystko na to wskazywało, że autorka zrobiła absolutną 180 i byłem pod wielkim wrażeniem jej cojones, żeby coś takiego zrobić. Po czym okazało się, że zrobiła dokładnie to, co myślałem, że zrobi. I tak naprawdę na tym etapie nie wiem, jak cenić ten wątek. Bo to, że dwie postaci z pierwszego tomu spikną się w miłości na zabój, to było dla mnie jasne już czytając pierwszy tom tej duologii. I oczywiście w tym tomie znajduję to swoje absolutne potwierdzenie. W ramach zasady, żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Chociaż jeśli chodzi o chłopaczkowość, to tutaj do momentu, kiedy sądziłem, że autorka idzie dosyć odważnie z wątkiem, to byłem tak naprawdę zaskoczony pomysłowością i śmiałością tego pomysłu, żeby, no, nie spoiluję, staram się, wybaczcie, nawet jeśli pitole 3 po 3, żeby tą historię poprowadzić właśnie w taki, a nie inny sposób. Oczywiście do momentu, kiedy okazało się, że idziemy standardowo, love must go on i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Książka naturalnie podtrzymuje atuty wszystkich wcześniejszych pozycji, to znaczy wartka akcja, dobrze napisane postaci, zdarzenia, które wciągają, dobre tempo narracyjne. Wszystko tutaj jest. Więc jeżeli jesteście fanami wcześniejszych książek autorki, to ta absolutnie przypadnie Wam do gustu. Jeśli jesteście początkującym smakoszem twórczości autorki i akurat to będzie ta książka, na którą po raz pierwszy wpadniecie, to podejrzewam, że też bardzo Wam się spodoba, bo tak naprawdę nie ma bardzo się do czego przyczepić. Z definicji nie są to książki przesadnie głębokie, ale które na pewno mają swój charakterystyczny styl, swój charakterystyczny szlif, który pozwala wciągnąć się w świat, w bohaterów, w zdarzenia, gdzie lore sensu stricte jest nawet ciekawy i gdzie mamy swoistą dekonstrukcję bogów, tudzież boskości w ramach tego uniwersum i co to oznacza dla bohaterów tejże serii, tego uniwersum, jak również mieszkańców tego świata i jakie to będzie miało swoje konsekwencje. To, co jest na pewno kolejnym plusem, to otwarte zakończenie, które sugeruje, że być może kolejna duologia, tudzież trylogia, położy większy nacisk na zjawę, więc sam jestem ciekawy, jak to ostatecznie wyjdzie. Reasumując, Rządy Wilków to pozycja dla fanów serii bez najmniejszej wątpliwości. To również dla czytelników, którzy pierwszy raz zetkną się z twórczością autorki i z całą pewnością nie będzie to doznanie bolesne, wręcz przeciwnie. Ale nie zmienia się również to, co boli przynajmniej mnie we wcześniejszych książkach autorki. To znaczy, że z jednej strony tak naprawdę głównym bohaterom nic nie grozi, pomimo porażek, setbacków z angielska i innego rodzaju perypetii, jak również bardzo, szukając odpowiedniego słowa, ktoś może powiedzieć niewinne, ja bym powiedział raczej dziecinne podejście do wątków miłosnych i jak one się rozgrywają. Bo mimo wszystko, nawet jeżeli jesteście fanami serii i pewien nowy wątek przedstawiany jest Wam w ramach perypetii miłosnych w duologii czy trylogii i Wy w pierwszym tomie już jesteście w stanie powiedzieć, jak to się potoczy w drugim tomie, no to to nie jest dobre pisanie i raczej takich sytuacji należałoby unikać. No bo to nie jest dobre pisanie, przynajmniej wątków miłosnych.
Ha! Got him!
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.
We interrupt our program to bring you this important message.
Nie. Nie. Ja nie jestem na to gotowy, nie. A Jezus. Matko, nie. Nie.
Let's see how this goes.